Dzień dobry! Z tej strony Oskar Wojtynowski z Centrum Nauki Kopernik i witam serdecznie na kolejnym już wirtualnym spacerze po naszych wystawach. Dziś odwiedzimy miejsce specjalne. Specjalne miejsce, w którym bawić mogą się i odkrywać dzieci do piątego roku życia, czyli nasi najmłodsi zwiedzający. Ta strefa jest stworzona specjalnie dla nich i nazywa się Bzzz. Zanim jednak tam pójdziemy, chciałbym podziękować Wam serdecznie za oglądanie naszych streamów, naszych spacerów i jeżeli uważacie je za coś fajnego i całą akcję Kopernik w domu, to zachęcam do wzięcia udziału w naszej zbiórce, która pomaga nam tworzyć takie właśnie materiały. Link znajdziecie oczywiście zwyczajowo w opisie do tego filmu. No to co? Chyba zaczynamy. Bzzz jest ogrodzone, żeby nikt nie uciekł ani nie wbiegł, ze względów bezpieczeństwa. I zawsze tam przy bramkach, zanim nasi najmłodsi zwiedzający wejdą, no, słyszą parę słów od naszych animatorek i animatorów. Dzisiaj przy wejściu spotkamy Paulinę. Cześć Paulina.
Cześć, jestem animatorką. Dzień dobry, cześć wszystkim.
Co to jest za miejsce? Czy możemy sobie tak po prostu do niego wejść?
No tak po prostu to nie. Trzeba jakby spełniać pewne kryteria, żeby tutaj wejść i to jest wąska grupa, czyli to są dzieciaczki do piątego roku życia, rodzice albo opiekunowie, albo też rodzeństwo takich maluszków. E, także no dzisiaj jest niesamowita okazja do tego, żeby cała reszta mogła też razem z nami zobaczyć, jak wygląda ta galeria i jakie cuda skrywa. Także może nie przedłużając, zapraszam wszystkie dzieci tutaj do mnie, jak zawsze na początku.
Teraz tak, zmienimy perspektywę i będziemy mówić, rozmawiać z Pauliną, tak jak zawsze, ze zwiedzającymi tutaj.
Tak jak zawsze z dziećmi. Tak jest. Także cześć dzieci, mam na imię Paulina i dzisiaj razem będziemy zwiedzać tę galerię. Jak Kopernik będzie już otwarty, będziecie mogli spokojnie obejrzeć te wszystkie rzeczy. Czasem trzeba będzie czegoś dotknąć, czasami coś powąchać, a czasami też no, trzeba czegoś posłuchać. Też na końcu galerii czeka moja koleżanka z mini warsztatem. E, także jeżeli macie gdzieś pod ręką plastelinę, to możecie ją zabrać i też przygotować jakąś taką zabawkę, może być gumowa albo jakaś plastikowa, taka, która nie pobrudzi się w plastelinie. I co, może nie przedłużając, po prostu zapraszam.
Tak, jeżeli tylko macie y, wspomniane przez Paulinę materiały, przygotujcie je, bo na końcu naszego nagrania będziemy eksperymentować.
I zapraszam na początku takiego niebieskiego labiryntu. Oskar, może podejdziesz tutaj bliżej mnie?
Tutaj wchodzimy.
Tak jest. To jest wejście naszego labiryntu. Oskar, co my tutaj mamy?
Tutaj są jakieś muszelki.
Tak jest. Dobra, jakie muszelki? No, masz podpowiedź w obrazkach.
Yy, tak, tutaj są różne kolory. Są takie, tutaj są niebieskie kolory i tutaj są muszelki jakichś małży? A później są coraz bardziej takie zielone i zmierzają do brązowego.
Dokładnie.
To y, jakoś...
Tak. Dobra, to mogę ci na chwilę przerwać.
No jasne.
Dobra, z czym ci się kojarzą takie kolory? Niebieskie, przechodząc przez zielone do takich właśnie pomarańczowych, brązowych.
Z jakąś wodą i może jakim, jakąś trawą na przykład.
Mhm. Mhm, dokładnie.
A to jest jakieś błoto? Tam są, tam są błotne ślimaki?
Super, zauważyłeś, że to jest po prostu taka sekwencja. Te ślimaki nie są ułożone w totalnie chaotyczny sposób, tylko od najbardziej wodnych, czyli małży, bo małże to też są ślimaki, które są w wodzie, i przechodzą do tych, które żyją na ziemi. No dobra, a może przejdziemy trochę dalej, co tu mamy?
Okej.
Yy, hmm. O, Kuba.
To jest Kuba.
No, cześć Kuba.
Możemy teraz się oddalić troszeczkę i zobaczyć, że cały ten labirynt to też jest taka skorupa ślimaka.
Ona, jak widać, też jest dla kogoś domem.
Tak jest.
Kuba sobie tutaj czasem śpi, ale prawdopodobnie jak Kopernik będzie już otwarty dla zwiedzających, to ciężej będzie go tutaj y, spotkać. Dzieci bardzo ekscytują się tą galerią, więc y, jest tutaj trochę głośno. No i Kuba na pewno nie dałby rady tutaj, y, tutaj spać.
No na pewno nie będzie tutaj spać.
Tak.
Ale to, na co bym chciała zwrócić uwagę, to jest to, że dzieci wchodząc do tej galerii, poznają ten świat zupełnie inaczej niż my. Jak zobaczyliście na początku filmiku, widzą to wszystko z innej perspektywy. Także to, co dla nas jest oczywiste, że to jest ślimak, skorupa ślimaka, dla dzieci nie jest. I warto na to zwrócić uwagę, podążać za dzieciakami, nie dawać odkrywać rzeczy za nie, jakby nie wyręczać się w tym odkrywaniu. Mm, więc może podejdziemy do następnego eksponatu.
Jasne. Co tutaj jeszcze jest?
No dobra. Ym, eksponat. Jakbyś mógł podejść, to jest ta przestrzeń.
Eksponat. Podchodzę jako dorosły.
Tak, jako dorosły. <laughs>
I widzę kawałek ścianki i tutaj jest... Są jakieś sznurki, jakieś liny.
Dokładnie. Czekaj, przejdę sobie na tę stronę, będzie mi łatwiej.
Okej.
No dobra, jako dorosły, no szczerze mówiąc, jest tak średnio. <laughs> Widzę jakąś ścianę, ale zmieniam perspektywę.
Okej. To ja kucnę, jestem dzieciakiem i widzę tutaj, jestem dzieciaczkiem i widzę, że te liny mają przy sobie zdjęcia.
Kucnij, zamień się w dzieciaczka. No właśnie.
Tutaj na przykład są jakieś e, ptaszki, jest e, tutaj bodajże chyba komar.
Aha. O właśnie, odkryłeś też kolejną rzecz, którą można tutaj robić, czyli pociągnąć za tę linkę. Dobra, spróbuję jeszcze z inną. Co słyszysz?
To jest jakiś deszcz, słyszę deszcz.
Tak, ja usłyszałam też grzmot. Czyli był jakiś...
Jest burza.
Tak, może burza? Co ty na to?
No.
Zgadzasz się? Okej, może ciebie nie będę o to prosić, ale jeżeli oglądają to jakieś osoby, które mają dzieci albo pracują z dziećmi, to fajnym zadaniem byłoby na przykład yy, poproszenie dziecka o odtworzenie jakiegoś dźwięku. E, także możemy... Dobra, nie, my nie będziemy powtarzać dźwięków, <laughs> ale dzieci jak najbardziej mogą.
Jak najbardziej.
E,
Tutaj oczywiście jest tych lin dużo więcej, więc można, e, więc można odkrywać tutaj dłuższą chwilę i powtarzać te dźwięki. Okej, lecimy dalej.
dobra, Oskar, poczekaj, ale byliśmy przy wejściu, nie zauważyliśmy jednej bardzo ważnej rzeczy.
Tak.
Co my tutaj mamy? Tuż przy wejściu.
Wow, tutaj są jakieś ślady.
Tak jest. Dobra, które sobie wybieramy?
To tutaj, te na przykład. To jest jakiś piesek?
Dobra, co trzeba zrobić, żeby odkryć, czy to był piesek, czy nie? Ślady dokądś chyba prowadzą, co?
Dokądś prowadzą.
To co, próbujesz?
No dobra, no to idziemy. Idziemy śladami.
To na pewno jakiś piesek.
Na pewno piesek?
Na sto procent.
Ja nie mogę ci powiedzieć, czy tak, czy nie. Jakby sprawdź tam.
Muszę sprawdzić sam. Okej. Tu jest norka.
Okej. Jest norka. Jak się znowu kucniesz, trochę schylisz, możesz zobaczyć, co jest w tej norce.
<gasps> To jest lis.
To jest lis. Pięknie. Jakiego koloru jest lis?
Lis jest rudy.
Tak jest. To, co jeszcze możesz zobaczyć, to są zmieniające się zdjęcia. Możesz powiedzieć, co widzisz na tych zdjęciach.
Tak.
Oprócz lisa?
Jest też no, miejsce, w którym on się znajduje, jakieś środowisko.
Dokładnie. Tutaj możesz właśnie zobaczyć, czy widzisz go na trawie, na jakimś śniegu. Widzisz zwierzęta w swoich naturalnych środowiskach.
Mhm.
I to jest też jakby piękna rzecz, którą na co dzień możemy robić. Możemy po prostu obserwować przyrodę.
Mhm.
Bo ile rzeczy się dowiemy z książek, z atlasów, to nie jest to samo, co po prostu wyjście na dwór i oglądanie tych zwierząt.
Super.
Dobra.
To jest jedyna taka norka, czy jest tutaj ich więcej?
Jest więcej. <laughs> Także Janek, może Ciebie poproszę, żebyś przeszedł się z kamerą, tak żeby, jeżeli oglądają nas jakieś dzieci, też mogły poczuć się jak tropiciele i mogłeś przejść się tymi śladami. Dobra, tylko jeszcze jedna uwaga. Jak się tropi zwierzę, no to trzeba być cicho. Więc teraz cichutko podchodzimy i tropimy zwierzaka. Zapraszam, Janku.
Możecie zgadywać, co to jest za stworzenie. Co to jest za zwierzak. Dobra, co to może być? Czy to jest jakiś ptak, czy bardziej coś... Jakieś ziemne stworzenie? No mamy tutaj norkę. Mamy norkę.
Dobra. Który patrzy? Oskar, Janek?
I możemy, i możemy do niej zajrzeć. Janku, co to jest? Jak myślisz?
Kura.
O, kura.
Kura?
Jakiego koloru?
Białego.
Tak? I jesteś pewny, że to kura?
Jesteś pewny, że to kura?
Dobra.
Może to nie kura.
O, ma...
Uuu, czy kura ma taką długą szyję?
Nie znam się na ptakach.
O, ktoś napisał nam, że to może być koparka. To nie jest koparka.
Ka- kaczka.
Kaczka te... Kaczka! Ludzie, uwaga, mam tu kaczkę. Jeżeli ktoś nie wie, jak wygląda kaczka, chodźcie. Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Jest tutaj taka kaczucha.
Jest kaczucha.
Tak, to co wam mówiłam na początku. Ta galeria będzie pobudzała wasze różne zmysły i nieraz trzeba będzie czegoś właśnie posłuchać.
Czy możemy posłuchać kaczki?
No proszę bardzo.
No wypas. Tutaj jest jeszcze... A co to jest za ptak?
No to najpierw może posłuchaj i zobaczymy, czy to ci jakoś podpowie, co?
Dobra.
No, Oskar. Co to może...
Taki zwierzak, ten dźwięk straszny.
Co to może być? <laughs> To był dzięcioł!
Tak jest. Fajnie. No mamy tu różne ptaki.
Super.
Możecie napisać, którego poznajecie. Możemy... Co, może kogoś puścić i zostawić pytanie, że tak po prostu luzem, może ktoś odpowie?
O, myślę, że to bardzo dobry pomysł. To mamy dla was tutaj, tak? Mamy dla was pytanie, co to może być za ptak? No to dawajcie nam odpowiedzi w komentarzach, a my damy wam znać, czy były trafne, czy nie do końca.
Tak jest.
Okej, to zaraz, wiemy jak wygląda kaczka, to co to było w końcu tam?
No, chyba ja nie mogę odpowiedzieć na to pytanie. Wydaje mi się, że...
Przyjrzyjmy się jeszcze raz. Kaczka nie ma chyba takiej długiej szyi. Chyba że to jest brzydkie kaczątko, to wtedy prędzej.
O, brzydkie kaczątko. Jakby, no, jakby i dalej tym tropem.
W co się zamieniło brzydkie kaczątko,
Może...
No.
Janku?
Słuchajcie, chyba zamieniło się w łabędzia.
Dokładnie. Brawo, jakby jestem z was mega dumna. Gratulacje, chłopaki. <laughs> Daliście radę.
<laughs>
To był łabądek.
Jej!
Okej, widzę tutaj jeszcze jedne ślady. To co, przejdziemy się nimi? Może ja mogę się przejść, już tak dawno tu nie było.
Tutaj. Teraz ty, teraz ty, trop, Paulina.
Dobra, uwaga, idę. Cicho.
Cichutko. Idziemy i tropimy.
Łatwo poszło. Było naprawdę okej.
Mhm.
I tu mamy... Mm, tutaj jest chyba czapla.
W tej... W tej... Aha.
Tak, dokładnie. Więc yy, czaplę znajdujemy gdzieś na...
Tylko że cza... czaple słyszymy, ale w tej norce jest trochę ciemno, co?
Trochę ciemno, ale czasami po prostu trzeba zmienić perspektywę, z jakiej się patrzy. Widzieliśmy już dzisiaj jako maluch, jako dorosły, więc może wejdziemy na górę i poszukamy czegoś na górze.
I zobaczymy z perspektywy ptaszka.
Na przykład takiej czapki.
Dobra, to wchodzimy schodami. No, schody są, widzę, ładnie oznaczone, żeby nikt tutaj nie zarył.
Dobra.
Dobra.
Oskar, i co?
Widać ptaki!
No, znalazło się. Zguba się znalazła, ekstra.
Widać ptaki, czyli one są faktycznie tutaj, czyli cza, to, to, ta czapla, która tam, to one teraz tutaj, tutaj pędzą, tak? One tam uciekły z tamtej norki, jak rozumiem, tak?
Tak, ale wiecie co? Ja muszę wam to pokazać. Znalazłam tutaj jeszcze takie super, super odkrycie mam. Patrzcie, kto tu jest. To jest właśnie Natalia i Natalia już na was czeka, żeby przeprowadzić warsztat. Już niedługo przeprowadzimy.
Natalia będzie prowadziła warsztat, ale najpierw w ogóle chcę zwrócić uwagę na to, bo to jest super ekstra fajne rozwiązanie. Tutaj, wchodząc na, na takie powiedzmy pięterko, yy, możemy przekonać się, że Pod nami są cały czas ludzie i możemy faktycznie poczuć się, jakbyśmy latali.
Dokładnie.
To dla dzieci może być naprawdę super doświadczenie. Okej, ale tutaj jest w ogóle jeszcze domek na drzewie, bo tutaj jest mostek.
Wiadomo. Mm.
Przejdziemy się?
Jest most. No oczywiście, że tak. Wiadomo.
Można się pobujać trochę.
<laughs> Tak jest. Okej. I dochodzimy do drzewa. Takie moje marzenie w dzieciństwie. Miałam, żeby mieć taki domek na drzewie.
Oj tak, ja też chciałem mieć domek na drzewie, skończyło się na desce na drzewie. Jednej, ale to już wyobraźnia zadziałała.
O, no to też spoko.
Jak, ja mam pytanie teraz, jaki jest najlepszy sposób, żeby zejść z domku na drzewie?
Super.
Czy schody są super? Są okej, ale nie są super.
Schody nie są super.
A co jest super?
Nie, nie są super. Super jest zjeżdżalnia, moi drodzy. Więc co? Zjeżdżamy?
Zjeżdżamy!
Ekstra!
O!
Dajesz radę?
Woohoo!
Okej, wjeżdżamy prosto na piękne.
Super!
Okej, to nie jest piękne odbicie.
To, to jest, to jest lepsze, bo tamto... Tutaj mamy... O, Janek!
Jest Janek.
Woo! I Janek też zjechał.
Tak.
Super. Tutaj mamy takie lustra, które nas trochę deformują. Jak oglądaliście...
Tak, tutaj mogę być zawodnikiem sumo.
Tak, jak oglądaliście nasze spacery, to możecie kojarzyć takie lustra, bo na jednym ze spacerów faktycznie takie lustro, takim lustrem się bawiliśmy. O, to jest super, to nas odchudza, to ja to lubię, to mi się podoba.
Tak. Tak jest.
Tak, zwłaszcza teraz, jak prawie, prawie nie wychodzimy z domu, my to się tutaj raz na tydzień pojawiamy i to tyle. To zwłaszcza w tym, w tej sytuacji takie lustro powinniśmy wszyscy w domu mieć. Doskonale.
Nieźle, nie? Ja też się cieszę, jak taka modelka po prostu.
Tak. Ale tutaj są jeszcze jedne ślady.
Aha. No dobra.
Ale one są, one prowadzą do toalety.
Tak, do toalety?
Ale tam nie ma nikogo, tam jest toaleta po prostu. No popatrz tutaj, one są, tutaj są paluszki.
Oskar, no. A, a, a spróbuj, a spróbuj tam. Oskar, gadaliśmy już o tym.
Ale to jest co, w drugą stronę?
No, a, a spróbuj.
No i faktycznie jest tutaj norka.
No właśnie.
I to jest bubr.
Bubr, dokładnie.
No dobra, ale ja mam tutaj pytanie do ciebie.
Tak.
Powiedz mi, dlaczego te ślady wychodzą z norki? Przecież jak on wyszedł i nie ma śladów jak wraca, to jego nie powinno tutaj być, a on tam jest.
Super, jesteś mega spostrzegawczy. Tylko że w momencie, kiedy bubr coś za sobą ciągnie, to on wtedy idzie tyłem.
I to dlatego on ciągnie ze sobą jakiś kawał drewna.
Na przykład drewna.
Na przykład, żeby go sobie potem poskubać.
Tak.
I on idzie tyłem wtedy i dlatego te ślady... Ja cały czas jak tutaj pracuję, to myślałem, że ktoś tutaj coś zrobił źle, a to wszystko było przemyślane, niesamowite. To pozostaje jeszcze pytanie, gdzie jest ten kawał drewna?
Dokładnie. Nati, pokażesz? <laughs>
No nareszcie doszliście, bo już nie mogłam się was doczekać. Właśnie to jest kawałek drewna, na którym znajdziecie e, bardzo rozpoznawalne ślady bobra. Czego bobra?
Czego to są ślady, Oskar?
No jakieś yy, zęby jakieś.
No zęby jak nic. Dokładnie. Bardzo rozpoznawalny ślad, który nam się kojarzy bardzo, bardzo z mini warsztatami właśnie tutaj w Galerii Bzzz, w strefie warsztatowej. Ale nie mamy żadnych zwiedzających niestety dzisiaj, więc zabieram Ciebie na warsztaty.
Super.
Lecimy?
Tak, i przypominamy, że jeżeli macie przy sobie plastelinę, jakieś zwierzaczki plastikowe, weźcie je ze sobą, bo teraz wam się przydadzą.
Dokładnie. Tak, lecimy tam.
To co, lecimy?
Dobra.
Paulina już nam uciekła.
No i zapraszam Ciebie bardzo serdecznie. Tutaj już krzesełko gotowe.
No to sam wezmę udział w warsztacie.
Proszę bardzo. Ja już tutaj wcześniej przygotowałam y, kawałki ciastoliny.
Okej.
Ale oczywiście rozumiem, że w domach możemy nie mieć ciastoliny, ale możemy mieć plastelinę, albo możemy szybko sobie zrobić masę solną.
Tak.
Mąka, sól, woda. Działa świetnie.
Okej.
Możemy też nie mieć takich odlewów, które my mamy już gotowe, różnych łap, raciczek, kopytek. I wtedy przydadzą nam się po prostu jakieś twarde zabawki. Możemy sprawdzić, jakie y, ślady, a właściwie tropy one zostawiają.
Aha. A czym się różnią ślady od tropów?
No dobra, to możesz sobie... No właśnie, to jest bardzo dobre pytanie i mam nadzieję, że zaraz sam się zorientujesz, tylko wybierz sobie jakiś tutaj przykład.
No to pierwszy z brzegu.
Dobra. No i dobra, odciskamy mocno.
No to faktycznie, jak sobie idzie taki zwierz, to odciska na przykład na błocie.
Mocno, mocno. Na przykład na błocie. O!
Ja widziałem już gdzieś ten ślad.
Słuszna uwaga. I czym taki ślad, właściwie to już jest trop, czym on się różni od śladów, które widziałeś na galerii?
On jest odciśnięty.
On jest odciśnięty, dokładnie tak. I o tropie mówimy wtedy, kiedy jest on odciśnięty, odciśnięty w jakimś plastycznym podłożu, nie? Powiedziałeś o błocie, na przykład w zimie.
Tak, bo tam był namalowany tylko.
No właśnie. W zimie śnieg, piasek i tak dalej, i tak dalej.
Na śniegu.
Ja spróbuję sobie teraz, chyba że ty chcesz jeszcze zebrę spróbować.
A co to jest? Bo ja widziałem już chyba to dzisiaj.
O, właśnie. Co to jest? Jak widziałeś dzisiaj, no to sprawdź.
Ja, mi się wydawało wcześniej, że to jest pies, ale byłem w błędzie i okazało się, że to był lis.
Aha. A był to lis.
Czy to jest ślad lisa?
Dokładnie tak. To jest teraz już trop lisa.
Super, trop.
Zobaczmy, co wyjdzie mi z mojej zabawki. Jestem ciekawa, jak tam waszymi... Uuu!
No, jak się zbliży, to nawet widać palce.
Tutaj no prawie jak... Świetnie. Prawie jak we śniegu. Świetnie.
Super, można jeszcze zobaczyć, jakie ślady zostawia zebra.
Sprawdź zebrę.
Faktycznie też inaczej.
No.
Możecie podciskać, co, co macie, jakieś zabawki, które macie w domu. Można zobaczyć, jakie ślady zostawiają na przykład ludziki Lego.
Tak, to jest dobry pomysł. No okej, ale niestety nie możemy sobie tutaj pozwolić teraz na wychodzenie z domu w dużej mierze, prawda? I wiadomo, spacery dłuższe po lasach, po parkach są zazwyczaj ograniczone, więc pomyślałam sobie, że dobrze jest rzucić też nam jakieś wyzwanie, które możemy zrealizować w domu.
Bo tutaj w ramach naszego Ekopernika działamy też w strefie warsztatowej i prowadzimy nasze wyzwanie konstrukcyjne Coś z niczego, które możecie oglądać w każdą niedzielę. No a teraz małe wyzwanie dla Ciebie, Oskar, znowu. Bo słuchaj, jak ja przyszłam tutaj szykować nasz mini warsztat, chciałam użyć właściwie tamtego stołu, ale nie mogłam. Zobaczcie dlaczego.
Jest tu brudzony.
Coś tu na nim znalazłam.
Ktoś coś wylał.
Jakieś ślady jakby po żerowaniu, czyli szukaniu pokarmu albo nawet pałaszowaniu.
Jakiś, jakiś zwierz tutaj żerował.
Jakiś zwierz. Jak myślisz, co to tutaj jest?
Zdecydowanie jakiś zwierz. Tutaj jest jakiś ślad pożywienia jakiegoś zwierza faktycznie.
Dobra. A to?
To, y, czy to może być, czy on się tutaj mógł posikać? Nie. On się tutaj nie posikał, to jest, to musie, musiał wylać, jakaś woda musiała się wylać, albo to jest jakiś sok.
Wylać. No możemy powąchać. Ciężko mi było stwierdzić.
No ciężko, nie, nie ten, w normalnych warunkach, no, nie ten.
Dodatkowo. Ojej, ojej, ojej. Tutaj jeszcze zobacz, dodatkowo.
Ale tutaj faktycznie są jakieś mokre ślady.
Jak się przyjrzycie pod słońcem, to rzeczywiście widać mokre ślady, a nawet jakiś okruszek się znalazł. Słuchajcie.
Fakt, to może ten zwierz cały czas tam jest.
Podejrzana sprawa. Dobra, sprawdźmy w naszym magazynku. No nie wierzę. Właśnie Kuba wcina nasze ostatnie rogaliki francuskie. No dobrze.
No jedz sobie, przyjacielu, jedz sobie, jedz sobie. Okej, czyli tym zwierzem był Kuba, który teraz tam się stołuje i zjada podwieczorek, który Natalia sobie przy, przywiozła do pracy. Okej, okej, smacznego! E, Dzięki wielkie, Natalia.
Nie ma za co.
Możecie oczywiście testować i sprawdzać swoje własne odciski.
Dokładnie. Albo szukać różnych innych śladów, bo kto wie.
Możecie wybrać się na wycieczkę do domu i zastanowić się, czy są tutaj jakieś ślady em, żerowania na przykład, albo życia kogoś z domowników. Są tacy ludzie, którzy po sobie bardzo dobrze sprzątają i prawie nie zostawiają śladów.
A są tacy.
Są tacy, po których można wiele różnych rzeczy znaleźć i tak, i na przykład też nie do końca po sobie sprzątają.
Jak widać.
Dziękujemy Ci bardzo, Natalia.
Dzięki również.
Ym, możemy teraz jeszcze, galeria, ym, Galeria Bzy jest umiejscowiona w takim specjalnym miejscu, że z niej, no niestety tylko wyjściem ewakuacyjnym, na co dzień nie można, możemy obserwować wiślane bulwary. Szanowni Państwo, dziękujemy serdecznie za oglądanie dzisiejszego spaceru, za wszystkie komentarze i wszystkie reakcje. Chciałbym też, jeżeli Wam się, raz jeszcze, jeżeli Wam się podobają te spacery i cała akcja Kopernik w domu, zachęcić do wzięcia udziału w naszej zbiórce, do której link znajdziecie w opisie. No i standardowo wielkie podziękowania dla naszych partnerów. To jest partner strategiczny Samsung oraz partnerzy wspierający Innogy i Plus, który swoją drogą jest również wyłącznym partnerem Galerii Bzy.
No i na koniec zostaje mi tylko zaprosić Was serdecznie do naszych ogrodów na dachu, które już niedługo będą dostępne i otwarte dla zwiedzających jako pierwsza część Kopernika już po, po zamknięciu. Więc zapraszam Was serdecznie do skorzystania z tych ogrodów i zapraszam też do wzięcia udziału w spacerze, który za tydzień właśnie z dachu Centrum Nauki Kopernik. Do zobaczenia za tydzień. Dzięki piękne. Cześć!